I co zrobić w takiej sytuacji?
Eee,
Zarabiam na minimalną krajową, chcę właśnie odłożyć. Ile z twojego doświadczenia?
To też, wiesz co, zależy wiele od sytuacji takiej osoby. No, ciężko powiedzieć, ile taka osoba powinna oszczędzać, inwestować, czy w ogóle stać ją na to, żeby inwestować, czy nie lepiej jest najpierw zainwestować w rozwój osobisty, żeby po prostu zarabiać więcej, no bo pierwszy taki przychód przychodzi z pracy, a nie z inwestowania, bo wiadomo, wiadomo, że dobrze inwestować i te pieniądze gdzieś odkładać, żeby same pracowały na siebie, ale pierwszym krokiem do inwestowania byłaby inwestycja w samego siebie, niż liczenie na jakieś chore zwroty. Tak mówisz, że, że kilka stówek rocznie miesięc, czy miesięcznie, ale żeby przychodziły te kilka stówek rocznie czy miesięcznie, trzeba już mieć odłożone, odłożone jakieś tam kilkaset tysięcy, powiedzmy, w jakiejś dobrej, w jakiejś dobrej inwestycji.
Aż